Naprawdę, skarbie? Uważasz, że możesz mi stawiać jakieś warunki? Naprawdę? Niech jednak będzie, zgadzam się. Sprzedałaś drogi samochód za siedemset tysięcy rupii. Nie zależy ci na pieniądzach. Nigdy wcześniej nie musiałaś o nich myśleć, bo ktoś inny płacił twoje rachunki. Chciałabym zobaczyć, jak sobie radzisz, prowadząc dom za wynagrodzenie swojego męża. Przekonasz się, co znaczy walka o byt. Nawet najsilniejsi się poddają, kiedy codziennie napotykają problemy.